Mówi pan, że ojciec dziecka powiedział mi, że tu jest. Co za zbieg okoliczności? To on. Dobrze się składa. Mam do was sprawę. Zeznaliście, że nic nie wiecie o dziecku. Do pana należy decyzja, co zrobimy z tą parą. Nie chcę wnosić przeciwko nim oskarżenia. Ale nie działali w złej wierze Proszę pozwolić im odejść Mógł was oskarżyć, ale skoro tego nie chce Przypominam jednak, że należy współpracować z policją I że kłamstwo może pociągnąć za sobą przykre następstwa Tak proszę pana Powinniście byli oddać dziecko władzom Tak jest Możecie odejść Możecie dowiadywać się o zdrowiu dziecka. Dziękujemy. Odegrała Pani niezłą komedię. Gratuluję. Wspaniała scena, choć ja to Pani odradzałem. Wszyscy byli pod wrażeniem. Ale czy uda się pani przekonać także psychiatrę? Śmiało, jesteśmy tu tylko we dwoje. Koniec przedstawienia. Chcę stąd wyjść. Pan Rojas. Nazywam się Estefania Velarde. Co ja tu robię? Niech pan otworzy te drzwi. Chcę wyjść. Chcę wyjść. Chcę wyjść. Chcę wyjść. Muszę. Gdybym nie musiał zeznawać w sądzie, pojechalibyśmy prosto do hacjendy. Bardzo chcecie już zabrać do La Escondida. Zabierzesz mnie jak tylko będziesz mógł. Co z rozprawą? Tak skupiliśmy się na sobie, że nic nie wiemy. Prawda, że miłość jest egoistyczna? Egoistyczna i cudowna. Proces jest już pewnie zaawansowany. Nie wiem tylko, czy przedstawiono kolejne zarzuty. Oby wszystko jak najszybciej się skończyło. Zadzwonię do Kłana Miguela i wypytam go. Ciekawe, jak mu się układa. Czy doszedł do porozumienia z Baliću czy są razem? Otwierać. Dlaczego trzymacie mnie w zamknięciu? Natychmiast otwórzcie. Po co tracić czas? Dobrze pani wie, że nic nie wskura. Niech mnie wypuszczą. To polecenie. Chce pani zostać uznana za chorą psychicznie? Jestem córką sędziego. Mój tata was pozwie. Nikt nas nie słyszy. Nie musi pani udawać. On mnie stąd wyciągnie. Proszę się wynosić. Mam pani bronić. Jesteś głupi. Nie potrzebuję adwokata niedołęgi. Wynoka! Widzę, że nie da się z panią rozsądnie porozmawiać. Mój tata wyciągnie mnie stąd. Trzymacie mnie tu bezprawnie. Otwierajcie. Mówię, żebyście otworzyli. Nie słyszycie? Dranie, prostaki, łobuzy. Jestem Estefania Velarde. Tato. Dlaczego Juan Miguel nie dzwoni? Wie, jak ciepnie. Nie obchodzi go to? Jak możesz tak myśleć? Rozumie twój ból. Nie okazuje tego, mamo. Nie daje znaku, co z naszym synkiem. Nie odezwał się od wczoraj. Może po prostu nie ma ci nic do powiedzenia. Ale mógłby chociaż powiedzieć, co się dzieje. Chcę usłyszeć, że nadal szukają mojego dziecka, że robią wszystko, żeby je znaleźć. Mogliby dać mi choć cienie nadziei. Ale on chce mnie ukarać, bo to z mojej winy mały zaginął. Nie myśl tak, proszę. Sam mi to powiedział. Wtedy, kiedy ja najbardziej potrzebowałam zrozumienia i pociechy, zachował się podle. Mario de Jesus. Nie zapominaj, że Juan Miguel też bardzo się denerwuje. Zasłużyłam sobie na wymówki. A teraz zostawił mnie samą z moim bólem. Może to naprawdę moja wina. Nie dręcz się. Czym mogłaś zawinić? Nie chciałam od nikogo pomocy. Ani od niego, ani od was. Opuściłam szpital dumna jak Paw. Zabrałam dziecko do starej dzielnicy, gdzie mieszkałam z kandelarią. Nie miałam prawa pozbawiać go wszystkiego. Co mogłam mu dać, będąc ślepą? Szłam sama z dzieckiem na ręku i upadłam. Źle postąpiłam. Przestań się zadręczać, kochani. Bóg odebrał mi go nie bez przyczyny. Juan Miguel nigdy mi nie wybaczy. Posłuchaj. Już nigdy nie zobaczę Juanita. Juan Miguel słusznie się na mnie obraził, bo on też go kocha. Mój syneczku. Juanito. Przeżyłeś, kochany, jesteś uratowany. Pracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Błodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.